Siemanko, z tej strony BlackHeroes, a to jest trzeci odcinek z Call of Duty World War 2 i zagramy sobie misję Twierdza, trzecią z kolei, także no, jedziemy bez zbędnego przedłużania. Trochę cofnę historię, bo wcześniej się z dźwiękiem był lekki problem, ale mniejsza o to, wznawiamy grę i jedziemy, walczymy w Marini.
Dalej! Turner poprowadzi oddział na plac. Naszym zadaniem jest zapewnić mu osłonę z kościoła. Pytania? Dobrze.
Ja mam pytanie!
Zachowaj je, Stiles, a wygrasz medal.
Dobra.
Naprzód!
No może i cię lubi, no wyjdzie w praniu, to realnie się okaże,
Chyba mnie lubi!
O kurwa!
kurde. Dawaj.
Ogień zaporowy po lewej!
Dawaj mi to.
Reszta flankuje prawą! Zająć ten dom!
Dobra, walę tu.
Nacieramy! Wyrzucam granat!
Daniels, nie wychylaj się!
Ale pierdyknie. Oj. To nie miało tak być.
O kurwa!
Dobra, oddaj.
Ogień zaporowy po lewej!
Daj mi to.
Reszta flankuje prawą!
Musimy chwilę poczekać, walnę bardziej tam.
Zająć ten dom! Broń w pogotowiu!
Nacieramy! Wyrzucam granat!
Są odsłonięci!
Dobra, walimy, ile fabryka dała. Nie będziemy się tam cackać z nimi.
Muszę przeładować!
Ryj to szkopie!
Próbują nas wymanewrować!
Granat!
Nie ma osłony, otworzyć ogień!
Trzeba uważać na samochody niektóre, bo
Szkopy za osłoną! Próbują uciec! Teraz! Żołnierze wroga!
Daniels, nie wychylaj się!
trzeba uważać, bo te samochody będą wybuchać.
Są na widoku!
Muszą powybuchać, bo inaczej jak nie wybuchną, to my wybuchniemy wtedy. No bo tam jest ten ludek, co na górze stoi.
Fryce się ruszyły! Nadchodzą z południa!
No wychyl się, chamie. Wychyl się, chamie, wychyl.
Wroga piechota!
Chodź, chodź, chodź.
Nadchodzą z południowego zachodu!
Oj.
W samą głowę!
Was też już. O. Pik.
Południowy wschód! Cel na godzinie 12!
No dobra. Mam was gdzieś. Speedrun. O, jest tylko pistolet. Nie, w sumie nie. Jest badziewny kara, ale jest. Lepszy rys niż nic. Jest coś lepszego? Masz lepszą broń, gościu. O, masz.
Wchodzę!
Kryję cię! Nie żyję!
O nie.
Nie ma osłony, otworzyć ogień! Nadchodzą z północnego wschodu!
Rzucam granat!
Zbliżają się ze wschodu!
Dobra, jest kara.
Posuwamy się!
Tu jest jakiś wal.
Apteczka gotowa! Prosto w czerep!
Dawaj apteczkę.
Potrzebuję apteczki!
Dawaj, nawet się nie pytaj, nawet się nie pytaj, mi nic nie mów. Dobra, idę do góry.
Szkopskie jeepy, uwaga!
Dobra, centralnie do jeepa trzeba wrzucić.
Słyszysz?
Half-track! Kryć się! Padnij!
Nie mogę się ruszyć!
Mamy tu rannych! Odciągnij ich za osłonę!
Daniel, przeciągnij ich, osłaniam cię!
Spokojna wasza rozczochrana.
Niech mi ktoś pomoże!
Dorwałem ich!
Zablokowali całą ulicę, potrzebujemy dymu! Pomóżcie, proszę!
Rzucam dym!
Wrogowie! Daniel, łap ten KM na half-tracku!
Idę, idę, łapię. Pakuję się do misji. O. I teraz was wszystkich wybiję. Złodzieje. Da, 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 da. O, o. O nie. Meine Kollegen. Ich not meine Kollegen. Aha. No to fajnie skończyliśmy. No dopiero co prawda pierwsza śmierć, więc nie jest tragicznie, ale... No ale jak...
Pomóżcie, proszę!
Mhm.
Pomóżcie, proszę!
Wrogowie! Daniel, łap ten KM na half-tracku!
Biorę.
Bazuka, wycofać się!
Trzeba ich nadupcyć, bo inaczej będzie słabo. Przede wszystkim tobie.
Próbuję zwiać!
Naprzód! Naprzód! Się ruszyły! Hej! Oznacz celem moździerzu!
Jeszcze jakiś został?
Niemcy przed nami! Rozproszyć się! Trafiłem go!
Chyba już nie ma żadnego, dobra.
Ulica czysta!
Tak jest!
Przy drzwiach do kościoła!
Przydałaby się pomoc! Robi się.
Dobra, pakuję się, no co.
Dobra, Daniels, bierzesz...
Oj, coś czuję, że będzie się działo.
Gdzie oni są?
Chyba uciekli, kiedy nas usłyszeli.
Kopy zostawiły zapasy. Częstujcie się.
O kurwa!
KM na pierwszym piętrze, kryć się!
Sierżancie, szkopy od tyłu! Padnij, padnij!
Szkopy, pierwsze piętro! Zdjąć ich!
No, nie takie proste, jak ci się wydaje.
Zdjęty!
Tuż przed nami!
Muszę przeładować! Szkopy na widoku!
Kurde, ciężko ich ustrzelić. Gdzie jest ten moździerza? Dawaj mi to.
Ajelo, gdzie mamy granat dymny?
Na co komu ten kisiorek?
Widzę wroga!
Nie wychylać się, rozproszyć się!
O Jezu, jeszcze swoich zabiłem. Tylko głucha. Cyk.
Patrzcie przy łapach! Tuż przed nami! Miotacz ognia!
Wszyscy padli! Oflankować go!
No, flankujemy, idę flankować.
Posuwamy się! Wsparcie z południowego zachodu!
O, o. O, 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 o.
Mam go!
Tuż przed nami!
Nawalają jak porąbani. Pogięło ich, po prostu doszczętnie ich pogięło, kurde. No ludzie kochani, no oni są jacyś po prostu trzaśnięci. Dobra, mamy kolejnego.
Uwaga na flanki!
Osłaniaj mnie!
Dobra, tu leżą.
Żołnierze wroga!
Przodu widzę. Apteczka.
Sierżancie, potrzebuję celów!
Próbują dać nogę!
Aj, dobrze walą.
Dobra, flankuję ich.
Wróg leży!
Nic nie mogę flankować. Dobra, leżą. Czy wiem, że dodatkowy nigdzie nie wypadnie, to będzie dobrze.
Dobra, czysto. Kościół jest na.
Mam dla ciebie apteczkę.
Daniel zajął się tymi bateriami.
Dobra, daj mi apteczkę.
Dawać to do mnie!
To dla ciebie!
No biorę drzwi.
Dobra, Daniels, bierzesz drzwi.
Ruszam do drzwi!
O kurde.
Szkopy rozwalają myśliwce!
Zussman, Aiello, lećcie rozwalić te działa.
Tak, sierżancie.
Daniels, Stiles, chodźcie na wieżę, będziemy ich osłaniać.
A, coś tu się
Cieszę się, że to ty tam będziesz.
Nieważne.
Bez presji. Spokojnie, osłaniam cię.
Oby.
No oni muszą rozwalać, a my co? A my będziemy snajperzyć.
Wszyscy na schody, ruchy! Do drabiny!
Nie idę do drabiny, uspokój się, człowieku.
Nie macie lęku wysokości, prawda?
A to by coś zmieniło?
Nie!
Nic by nie zmieniło, co to miało zmienić? Jakim prawem? Co to miałoby być?
Ruchy właź tam! Widzę Zussmana, przygotować się. Dobra, ruszyli! Właź ogień zaporowy, żeby zdjęli te działa przeciwlotnicze!
Dobra, walim.
Całkiem, całkiem! Szkopy koło płonącego auta!
No widzę.
Dasz radę!
Jeszcze dwaj!
No, tożem strzelił.
Zajmij się szkopami, którzy blokują działo przeciwlotnicze! Snajperzy w budynku!
Wróg, pierwsze piętro!
Dobra, leżą.
Daniels, zdejmij tych snajperów!
Których snajperów?
Sprawdzać okna!
A, dobra.
Niemcy, lewa flanka! Kolejne działo przeciwlotnicze na dziedzińcu! Nieobsadzone! Uważaj na nie!
Przygwoździli ich!
Dotarli do pelotki!
Pozbądź się reszty!
Przecież robię co mogę, a nie.
Strzelam!
Łatwo powiedzieć, pozbądź się reszty.
Trzymaj się Zussmana!
Dostał czy nie dostał?
Udało się!
Chronię jak mogę.
Halftraki wjeżdżają na plac! Przygwoździli naszych wal w wieżyczki!
Trzyma się Zussmana! Czysto!
No nie tak czysto bym powiedział. A może jednak?
Zbliżają się do pelotek!
Szwaby na dachach!
Jeszcze dwaj! Nie pozwólmy im się utrzymać!
Piękny strzał!
No i proszę. Daniels, skopy na końcu ulicy!
Widzę, widzę, spokojnie, spokojnie, nie bójcie się, nie bójcie się.
Dobry strzał!
Dorwałeś ich!
Walej le fabryka do.
Walą do nich od tyłu!
Mają na plecach halftracka!
Dostał!
O wy gnoje.
Otaczają!
To tak robicie? Od tyłu?
Niemcy ich otoczyli!
Jako ostatniego zwyrodnialca?
Co to do cholery było?
To na pewno pewne! Nie przestawać! Osłaniaj ich, żeby mogli wesprzeć Zussmana!
No osłaniam ich, tylko że nie mam ich przed kim osłaniać, kurde. No właśnie, ostatnia.
Została tylko jedna pelotka! Woohoo!
Jeśli rozwalimy to ostatnie działo, to będzie nasze!
Nerw! Działo przeciwlotnicze nas namierza!
O kurde.
Wszyscy wynocha, już!
O Jezu. Mam cię! Trzymaj się! Nie!
Uwaga! Uciekajcie!
Jezu.
Uciekaj stąd! Szybko!
Uuu, to był bardzo bolesny dzwon na łeb, że tak powiem. No to cię ruszam, co się czepiasz, chłopie?
Ruszaj dupę!
O kurwa!
Dalej skacz! Już niedaleko! Uwaga!
A czy mam skrzydła, szeregowy?
Nie, sierżancie.
Bo nie jestem twoim jebanym aniołem stróżem! Kurwa mać! Straciłem tam dwóch ludzi! Musimy wziąć się w garść i zdjąć te działa!
To zdejmiemy, lecimy, a co mamy robić, gościu?
Ruchy!
O!
Nie widzę Zussmana!
Niech to szlag! Byli razem, kiedy wieża się zawaliła! Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję! Nadchodzą czołgi, nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Atakuję przeciwnika!
Przygotować się! Utrzymać pozycję!
To wezmę blisko.
No dalej! Musimy ich osłaniać! Ogień zaporowy! Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
Granaty i dymne, Daniel!
Granat dymny!
Biegają po schodach!
Stopy będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Tak jest!
Skąd ja ci miotacz ognia wezmę, gościu?
Mam granaty i dymne! Szkopska piechota!
No i co, no i co, no i co? I gadał, miotacza ognia, miotacza ognia mu się zachciało. Gówno prawda, nie mam miotacza ognia. Dobra, to biegnę od razu po ten miotacz ognia, który jest gdzieś tam.
Nie widzę Zussmana!
Byli razem, kiedy wieża się zawaliła! Najlepsze, co możemy, to utrzymać pozycję! Szkopy nie mogą się tu dostać!
Jak chcesz, mam zapasowe granaty!
Rzuć je!
Przygotować się! Utrzymać pozycję! No dalej! Musimy ich osłaniać! Ogień zaporowy! Strzelać dalej! Działo wciąż strzela!
To może mi ich oznacz, baranie.
Biegają po schodach!
Będą próbować otoczyć naszą pozycję! Użyj miotacza ognia, żeby ich odeprzeć!
Skąd ja ci miotacz ognia, człowieku, wezmę?
Tak jest!
A, dobra. Jest miotacz ognia.
Daniel, potrzebuję ognia po prawej!
Po lewej!
Tak, sierżancie!
Ilu was jest, kurde?
Jezu, przecież to jest jakaś istna inwazja.
Zuch, chłopak!
Musimy zaznaczyć teren ostrzału dla P-47. Daniel, rzuć tam typowy granat dymny!
Nie trzeba mnie prosić dwa razy! Leci dym!
Jezus.
Musimy wytrzymać, aż przylecą P-47. Utrzymać pozycję!
To ci walę do nich, jak do porąbanych.
Lecą P-47! Schować się!
Zaraz zrzucą bomby! Rozwalą ich!
O Jezus, ale mi wywaliło na twarz. No tego, żem się kurde nie spodziewał. Naprawdę, autentycznie się nie spodziewałem.
Zussman! W porządku.
Dobra robota, panowie. Daliście z siebie wszystko. Szwaby zaczęły zwiewać. To był kawał dobrej roboty. Nieźle się spisali, prawda, sierżancie? Może myliłeś się co do nich.
A więc takie z was ciche wody. Byłem dla was zbyt łagodny. Teraz zobaczymy, na co was stać.
No i teraz znowu ma do nas jak zwykle wątek.
Gdybyśmy dali mu głowę Hitlera na tacy, narzekałby, że taca jest brudna.
Oby tak dalej. A wojna lada chwila dobiegnie końca. Dlatego musimy się postarać.
No i to chyba koniec misji, także ja wam dziękuję za tą misję.
Dobra, wchodzę w to.
Widzimy się już w kolejnych, także pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu i subskrypcji.
Zdobyliśmy już Marini. Niemcy wycofują się tak szybko, jak napieramy. Pearson uwziął się na nas bardziej niż zwykle.
Także ja się z wami żegnam. Na razie
Będziemy musieli dać z siebie wszystko.
i do następnego. Cześć!